Keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me out.
Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a i jest ze mną Najemnik.
Siema.
I witamy was w karierze dwóch menadżerów w odcinku drugim.
Drugi.
Dobra, mecz pucharowy, teraz musimy to wygrać, nie?
Tak, i to jest nie z pierwszego, z pierwszej ligi.
O, kalendarzyk. Co jeszcze dzisiaj zagramy? Z Q P R?
Chcesz?
Nie, chyba nie, jednak nie.
No to nie.
Z Leicester chyba nie. Chociaż wiesz, że z Leicester ostatnio Manchester chyba przegrał pięć do trzech, coś takiego było.
Tak, wiem, wiem, no.
Tak, z nim możemy zagrać.
Dobra.
Nie wiem, coś takiego.
No to z nim dzisiaj jeszcze zagramy. Z West Hamem?
Mm, dzisiaj jest dwudziesty siódmy ogólnie, jak co nagrywamy, tak?
Mhm.
I, i ten. Mm, dzisiaj Manchester gra z West Hamem ogólnie. Też. No tak na serio. No potem jest Chelsea.
I Evertonem.
No z Evertonem moglibyśmy zagrać, nie?
Mhm.
Nie wiem zresztą. Dobra. W każdym razie zaczynajmy teraz mecz z Oxford United. I musimy tu zwyciężyć dzisiaj. Na pewno damy radę. No ogólnie Oxford nie jest jakiś super mocny, nie?
Tak.
Tak więc zaczynajmy. Alba dzisiaj debiutuje dokładnie, nie?
Mhm.
Deszczowo jest. Chyba. Rzut wolny.
No nie.
Oj, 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 Di Maria.
Złamał rękę pewnie albo coś.
A, gdzie tu pisze, co mu jest? Bo ja nie widzę teraz. Dobra. W jego miejsce... To Blind? Osie-, rozwinął się Blind, osiemdziesiąt ma.
Aha, nie wiem. A to dobra, no to daj.
Dobra, Blind.
Ech.
Starałem się, dobra.
Podaj, podaj.
I Falcao strzał! No niestety broni to bramkarz Oxfordu. No i rzut z autu tylko. Nie.
Mm.
Koniec pierwszej połowy, po której jest remis zero do zera. No jakoś dużo akcji nie ma, ale już gramy ze sobą lepiej.
Aż, no nie. Trzy strzały, trzy celne.
I myślę, że z, odcin- z odcinka na odcinek coraz lepiej będziemy grać, no nie?
Tak.
Dobra, zaczynamy drugą połowę.
Jeszcze raz.
Dobre! Van Persie! Strzał! Strzał, strzał, strzał! Jest! Oh yeah! jeden do zera w której minucie? Mi powiedz, bo nie wiem.
Mm, pięćdziesiąta.
A, czterdziesta dziewiąta, okej, widzę. Świetna akcja. Podanie do Van Persie, Van Persie główką sobie przyjął i strzał z lewej nogi. Prowadzimy jeden do zera w tym meczu. Oh yeah. Mhm. Podaj. Dobre, Van Persie.
Jeszcze raz podasz? Albo...
Robin. Robin Van Persie do nie wiem kogo, do Aguero, ale Aguero, no, rzut rożny, ale nie chciał tą bramkę. Okej. Falcao.
Nie Falcao.
Może teraz...
Blinda daj.
Hmm.
Gustavo? Nie.
No właśnie na blind, nad blindem myślę, tylko go szukam. Albo Gustavo? Nie, Gustavo jest wyższy troszkę. Nie wiem, gdzie jest Blind?
Był u góry, jest.
A, cholera.
Zniknęło mi to. Dobra, jest.
Masz.
Blind. Nie będzie. Blind jest lewonożny, przy okazji się dowiemy o tym. Wow. Dobra. Alba, no niedobrze.
To nie, to nie wyszło tak.
No nie, zdecydowanie nie.
Nie, a może niech Falcao po prostu wrzucę już.
Ogólnie to Di Maria powinien.
No to Di Maria będzie, no ja do kontuzji. Jeszcze raz. O, dobre. Van Persie.
Robin, dobrze, dobrze. Gustavo!
Chciałem podać w sumie.
Gustavo!
Strzel.
Gustavo, strzał! Obok bramki, Luis Gustavo, no. Ach. Ale było blisko, osiemdziesiąta dziewiąta minuta.
Zmęczeni już są.
Tak.
Van Persie jest strasznie zmęczony, widziałem już to po nim.
No i...
Eee.
Dobra, wybij, wybij, wyjazd. Dobra, nasza, nasza, nie biegnij, nie biegnij, puść. Albo wyjazd. Dobra.
Nie mogłem nawet. Nie mogłem przestać, po prostu sam bieg.
No wiem. Cholera!
No.
Uff.
Nie, serio, on sam biegł, ja, ja tak nie, nie, nie kontroluję tego.
Uff. No wiem, to jest do dupy w tej chwili, że nie możesz kontrolować tego. Blind. Dobra, jest. Wygrywamy jeden do zera. Udało się <laughs> jakimś cudem. Dobra, nie było źle. Van Persie zawodnikiem meczu? Dokładnie, bo on bramkę tutaj strzelił. Dobra, dalej. I z kim teraz gramy?
Dwa mecze.
O pańskiej pracy.
Symulujemy chyba.
Dobra, dziękuję nam na razie. Dobrze, kończyłem zawodnik osiem dni Di Maria tylko.
A, dobra.
Ale w kolejnym meczu go nie będzie prawdopodobnie chyba. Zresztą zobaczymy jeszcze. Co oni tu chcieli. Nie wiem.
Będzie.
Dobra, będzie, bo dłuższa przerwa jest, okej. No, spokojnie będzie Di Maria.
Mhm.
To mieliśmy przesymulować, tak?
Ale... No tak, no.
Mm. Dobra. Okej, wiemy, że nikogo nie znajdziesz, ale mi się nie chce. Yy, I wysyłać gdzie indziej. Okej. Ktoś się rozwinął, widzisz coś? Ktoś?
Mm-mm.
Chyba nie, chyba że na ławce ktoś jeszcze. No tą ławkę też można sprawdzać, wiesz? Bo jakby jakiś obrońca się rozwinął do osiemdziesięciu, to go wpuszczamy, nie? Dlatego tą ławkę można obserwować. Ale nic na razie tego nie widzę, super. Dobra, tak więc dalej. Tak więc De Gea się nie rozwinął, no.
Symulujemy.
Jak wygląda tabela ogólnie? No mamy...
Ósme miejsce.
Tak, ale ex aequo tutaj z wieloma zespołami, nie? Więc na razie jest taki początek, nie jest źle. Jest ogólnie dobrze, no.
No.
Coś mi się ten, nie tego dzieje. Dobra.
Symulujemy.
Tak więc zaczynamy symulację meczu z Q P R. I... Jak to się potoczy? Ile obstawiasz?
Dwa?
Zero?
Albo jeden, to zależy.
Luis Gustavo, brameczka. Okej. Falcao kontuzjowany. Van Persie brameczka.
Dwa, no.
Falcao kontuzjowany.
Niedobrze.
Nie mamy szczęścia do tego.
W sumie Falcao bramek nie strzelał, ale... Ale był tam po prostu. Podawał i w ogóle takie tam, nie?
Blind. trzy zero.
O, Blind brameczka. trzy zero, co się jeszcze?
Mm, dobra.
A, Blind zszedł z ławki, dobra. trzy zero wygrywamy, okej. I kontuzja zawodnika.
sześć dni, ok.
No okej, to nie było tak tragicznie, nie?
Już nie. O.
Ale tutaj jest mało przerwy, nie wróci Falcao na ten mecz.
A mieliśmy z nim zagrać, nie?
Aha. Mieliśmy z nim zagrać, a napastnika mamy Wilson. No. Nie, mamy, czekaj, mamy Aguero, po pierwsze.
No też bym tak zrobił i Falcao zmienimy już za Blinda.
Mhm.
Nie wejdź na dwóch, nie, dobra, defensywnych.
Szukam. No tak, zaraz to zrobimy. Czekaj, zrobimy to w ten sposób, że... Że Mata wejdzie na ofensywnego. Nie?
Okej.
O. I tak to będzie wyglądać. Tak sobie zagramy. Co ja? Tak będzie dobrze, myślę. No i bardzo dobrze.
No to gramy, nie?
Patrzę, czy się nikt nie rozwinął, ale nie widzę. Dobra. dziewięć punktów mamy. Mamy już czwarte miejsce, widzę. Dobrze jest.
Tylko punkt do Evertonu i City.
Czyli musimy tutaj dzisiaj zdecydowanie wygrać, no nie?
Tak.
Czekaj, zapiszmy sobie.
A.
Bo nigdy nie wiadomo, co się stanie, nie?
A zapisywałeś chyba.
Już ta... Ta?
No.
Dobra, ale po zmianie składu. <laughs> Nie, no w sumie skład można by zmienić jak coś, ale e, nie chcemy w sumie tak byśmy, nie chcemy stracić jak coś tamtego meczu, bo nie wiem, czy zapisywałem, czy nie w końcu. E, a to nigdy nie wiadomo, co się stanie ta FIFA. No jeszcze jej nie wyczułem, jeszcze nie gram wystarczająco, żeby znać jej wszystkie błędy, czy się może wyłączyć, czy coś. No nie.
No.
Tak więc dobra.
To gramy.
Kliknij, grajmy. Gdzie masz piciu? Robin, spokojnie, Robin.
Podaj.
Czekaj, Robin.
To strzelaj.
Robin Van Persie. Van Persie strzał! No zablokowany.
Zablokowany.
Rzut rożny jeszcze będzie. Angel Di Maria podchodzi.
Brakuje mi Ibarbo.
Di Maria, możemy go kupić. Za, jak Falcao odejdzie ten, z włożeniem, to możemy kupić i Barło.
Poprzeczka! Kupijmy Ibarbo.
No, no, no.
Okej.
Dobra. Co jest?
Co jest?
Rzut wolny dla nich pewnie. No.
Stanę w słupku. Przy słupku.
No.
Kurde!
Wow, wow, wyjazd, wyjazd, wyjazd. Cholera. Niedobrze, niedobrze. Uff. Spoko.
Pierwsza połowa.
Tak. zero zero znowu po pierwszej połowie.
Hm.
Aha, dobra, zacznijmy drugą po prostu. Serio.
Chudy, chudy.
Dobra, Di Maria, Angel Di Maria, czekaj, ściągaj obrońców, ściągaj obrońców.
Wysuń. O, coś mi tu nie wyszło. Strzel!
Faul, rzut karny, jest!
Ty strzelaj, błagam. A jak będę to ja, to ja nie wiem.
Uff.
A, bo dobra już.
Jeśli będziesz ty i nie trafisz rzutu karnego, to ci kupuję pada...
Ty też nie trafiłeś.
To ci... Jesteś ty. Jeśli nie trafisz, to ci kupuję pada za sto złotych, okej?
Nie.
Tak. Jak nie trafisz, to ci zamawiam zaraz pada.
O kurde!
Uff.
No! Jest! <laughs> Nie będę miał pada.
Miałeś farta. Kurde, szkoda. Dobra. Ach.
No, to chociaż wygrywamy.
Chociaż tyle, chociaż tyle. Chociaż tyle. Na razie jeszcze nie ma jakichś spektakularnych tutaj bramek.
O! Wysuń! Wysuń, wysuń!
Dobra. Pff, strzał.
Bramka!
Rzut e, spalony.
Nie ma!
Jest.
Ale bramka!
<laughs> Spalony. Ach. Kurde, za późno podałem. Nie zadziałało mi na początku. Coś tam nie poszło, nie pamiętam dobrze, nie poszło tak.
Sam sobie kup pada.
Mogę? Za twoją kasę?
Nie.
Sobie kupię. Dzięki.
Nie.
Kupię sobie.
Możesz mi kompa kupić za moją kasę.
Nie, kupię sobie pada.
Wysuń!
Dajesz! Dajesz, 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 Aguero! Strzał! Strzał, strzał, strzał! What the fuck?
<laughs> Nie!
<laughs> Spalony? Gdzie jest sędzia?
Jest!
Jest? Jest dwa zero, okej.
Jest!
<laughs>
Ja ci podałem specjalnie, żebyś ty strzelił, a ty...
A ja się oddam.
<laughs>
Świetnie. dwa zero.
No i dwa zero, tak.
No i szkoda, że w końcówce się dopiero tak dzieje, ale okej. Jeszcze i... A, i koniec meczu w ogóle.
O, no, to dwa zero.
Tak, w-, w-, końcówka była epicka i no, chyba już tak będziemy grać przez cały czas, nie? Tak mi się wydaje. Nie klikaj powtórek.
No tak. Mimo że słaby klub, ale no.
Jaki słab. A, przeciwnicy.
No. O, puchar.
Puchar.
W tym odcinku już chyba nie zagramy.
Hmm, symulacja czy...
Chyba że.
Symulacja czy co?
Zapisz i, i dawaj. Symulacja.
Symulacja, mówisz? West Ham jest potem. Cholera, to z tymi symulujemy z West Hamem też, nie?
Everton zagramy już w kolejnym i w Chelsea, i z Chelsea.
No dobra. Sobie zapiszmy dwóch menedżerów. Zapiszmy to.
Okej.
Okej. Jak wygląda zespół w ogóle, patrz. Um, bla, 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 bla. Jak Falcao w ogóle. Na ławę. Falcao wraca.
Mm.
Mm, show za kogo? Za Smallinga. Nie widzę rozwojów żadnych, chyba nie.
Nie.
Okej.
No, symulujemy.
Manchester United kontra Norwich City. I piętnaście minut nic się nie dzieje, dwadzieścia minut również nic się nie dzieje. I żółta kartka dla Luisa Gustavo i Van Persie w dwudziestej siódmej minucie.
Zdobywa bramkę.
Tak, dobra. I druga połowa.
Mata.
Juan Mata. Świetnie. Herrera, Luis Gustavo.
A, Era wszedł za Gustavo, dobra. <laughs> De Gea, kontuzja, serio, nie.
No i De Gea. Trzy, jeden.
Van Persie. Dobra, okej. Okej, okej. Ile kontuzja De Gea? siedem dni. A wiesz, że on nie zagra w następnym meczu.
Dobra to. Wiem.
I to jest...
Ale zagra z Evertonem.
To jest złe. To jest bardzo złe. Chyba, no nie, nie zagra, nie zagra. Lindeg... A, Lindegaarda mamy, okej. Okay. Right.
Niezły.
No, i Falcao do wraca?
Ta.
Za kogo? Za Blinda.
Blinda.
Blind, Mata, Aguero.
I Mata. No do... Nie, dobra, niech Aguero gra, no.
Tak mówisz? A, bo tak, Aguero tu się dobrze spisywał. Czyli że teraz będziemy grali takim ustawieniem. Gustavo miał osiemdziesiąt dwa, nie?
Mhm.
Dobra.
Kolejna symulacja.
Okidoki.
Symulujemy.
Zapis czy symulacja? Zapis. Ja lubię zapisywać grę.
Symu. Wiem. Zauważyłem.
Ja wszystko zapisuję. Tak samo jak gram w Watch Dogs, co, co chwilę wyciągam kasę z bankomatu, żeby mi się zapisała gra. Dobra, i zaczęli symulację. Znaczy, zaczęliśmy symulację i zaczął się mecz. I Montoya dostał w pierwszej minucie żółtą kartkę.
I Falcao.
I Falcao zdobył brameczkę. Ale na tej pozycji lepiej mu idzie, nie?
Dla wszystkich. Mhm. I Alba.
Jordi Alba? No, no.
U.
Ale tak, Falcao na pozycji ogólnie napastnika przed kontuzją bramek nie zdobył, chyba żadnej nie zdobył, nie? Tak mi się wydaje.
No nie. Nie, jedną zdobył, jedną.
Tak, tak, no tak, ale ogólnie nie szło mu, a tutaj widzę...
W symulacji. Alba.
Kurde, jest na Alba. Okej, i Mata cztery zero z West Hamem wygrywamy.
Mata. Songa nie było?
Nie wiem, nie zwróciłem uwagi, ci powiem.
O, dobra.
I Everton.
W kolejnym odcinku.
Manchester United, nowy bohater. Czyli symulacja z Evertonem.
Nie, z Evertonem trzeba zagrać.
Mówisz? Dobra. Rozwojów nadal nie ma. Van Persie dziewięćdziesiąt.
Już?
Oh yeah, oh yeah.
Jak? Mata osiemdziesiąt pięć miał, dobra, okej.
Tak. Oh yeah.
Ale Alba za chwilę będzie miał osiemdziesiąt dwa, zobaczysz.
Tak, oh yeah, zaraz. Tak sobie przegląd mały. Znowu. Mhm, Van Persie dziewięćdziesiąt. Tutaj bez zmian żadnych. Phil Jones!
O.
Oh yeah. To czekaj. Zmiana na tej. Na obronie, nie?
Mhm. Za Rojo.
Za Roko. Tak.
Roko czy Rojo.
Aha. No, niech będzie Phil Jones. Overallem się tu ten raczej sugeruję na razie, nie?
Ta.
Gdzie jest ten? Mm, kto gra na prawej obronie?
Prawej?
Eee, Rafael.
<clears throat> Montoya.
Rafael. A, on się nie rozwinął. Jeszcze, okej. Czyli tak będzie wyglądał skład na mecz z West Hamem. Nie wiem, symulacja czy gramy?
Yy, ja bym zagrał.
Dobra, to zagramy w kolejnym odcinku, tak więc...
Żegnamy się z wami.
Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym, gdzie zagramy z West Hamem, z Evertonem, znaczy się.
I Chelsea.
I z Chelsea. Pierwszy taki ważniejszy mecz, nie? W sumie. Bo Bayernu tego nie liczę, bo to był mecz towarzyski, więc no.
No. Towarzyski, no.
Tak więc dobra, pozdrawiam, cześć.
Narka.